Dzień dobry, drogie smyki. O, jest coraz lepiej.
I my się strasznie cieszymy, że was widzimy, bo to miejsce jest dla was. Ja się strasznie cieszę, bo uważam, że to jest moja ulubiona impreza, kiedy takie śliczne, mądre smyki przychodzą słuchać muzyki, się o nie uczyć.
Co to jest? Piła! Być może ona umie grać. I posłuchajcie, jak brzmi piła. A piła zagra z akompaniamentem pani Krystyny Bulichiny. No to słuchamy pięknie.
Gdybym ja była słoneczkiem na niebie, nie świeciłabym jak tylko dla ciebie, ani na wody, ani na lasy, ale po wszystkie czasy. Pod twym okienkiem i tylko dla ciebie, gdybym w słoneczko mogła zmienić siebie.
Wow, ależ to były dźwięki. I co, słyszeliście Państwo kiedyś coś takiego? Pierwszy raz na ten pomysł wpadli górale.
Górale nawet w górach Apalachach odkryli, że w trakcie pracy można taką piłę odwrócić w drugą stronę, bo ona jak tnie drzewo, to tnie tą stroną. A drugą stroną właśnie wydaje dźwięki śpiewające. Więc oni sobie siadali na takim ściętym już zydelku, drewnie, ponieważ nie opłacało im się jechać do domu, bo to gdzieś daleko z gór trzeba było sto albo dwieście kilometrów, to oni urządzali sobie taką imprezę i właśnie wycinali różne pioseneczki na pile.
Ale fajnie, widzicie? Czyli z pracy właściwie wziął się ten instrument i z wolnego czasu, który między tą pracą był. Jadzia była już kiedyś naszym gościem. Było to kilka lat temu, dokładnie tego nie pamiętamy, ale gdzieś na początku istnienia Smyków. Wtedy zaczynała swoją przygodę prawie że w szkole muzycznej, a w tym roku ją kończy. I to jest taki smyk, który rósł z nami przez całe te lata i w tym roku kończy szkołę muzyczną pierwszego stopnia i przepięknie gra na fortepianie. Ale Jadzia pięknie zagrała. Mieszka w morzu, a nie pływa. W takim razie co to jest? Nie jest to na pewno ryba. Powiedz głośno, jeśli chcesz. A tylko głośno. Przecież to jest krab. I najgłośniej na świecie. Ależ przecież.
Brawo! Brawo!